Sponsorem odcinka jest Chemekosystem.
Szymon Żurkowski, dla mnie osobiście M V P meczu, chociaż tak jak powiedziałem, nie chcę skrzywdzić pozostałych chłopaków, ale to, co robił on, było niesamowite. Biegał od obrony do ataku i teraz przed wami bohater tego spotkania, człowiek, który strzelił pierwszego gola, jakże ważnego, który odwrócił losy meczu. Szymon, dokonałeś dzisiaj wielkiej rzeczy, nie ma co, bo podnieść się po jeden do zera i to w takim momencie, kiedy strzeliłeś tego gola, to jest super rzecz. Też czujesz, że byłeś takim M V P tego spotkania?
<laughs> Czy M V P? Każdy zagrał naprawdę bardzo dobry mecz, no wiadomo, ta stracona bramka z naszego, z naszego błędu, ale na szczęście było dużo czasu, czuliśmy, że, że, moż-, że możemy się podnieść, zrobiliśmy to i, i wygraliśmy ten mecz.
Były śpiewy w szatni, wszyscy jesteście tacy stonowani, pewnie bardzo też zmęczeni też tym upałem, ale tak jakoś na spokojnie, na luziku. Ograliśmy Belgię, dziewięćdziesiąt trzy miliony euro, <laughs> zawodnicy, spokojnie.
Nie no, to jest turniej, tak? Wiadomo, każdy, y, każdy mówił i dalej mówi, że pierwszy mecz jest, mecz jest najważniejszy, dlatego nam zostały jeszcze dwa bardzo ważne mecze. Będziemy do nich podchodzić naprawdę bardzo y, skoncentrowani, zmotywowani na pewno z chęcią wygrania te, tych meczów, więc, więc jeszcze tak naprawdę wygraliśmy tylko je, jeden mecz, jeszcze, jeszcze kroki przed nami.
Tak, jak ci się udało tak siły rozłożyć, bo naprawdę biegałeś od obrony do ataku, wszędzie było cię pełno, rządziłeś też w środku pola, to jakoś tak, wiesz, za każdym razem na maksa powiedzmy biegałeś, czy starałeś się te siły w jakiś sposób rozłożyć?
Nie będę mówił, że, yy, że sam wybiegałem czy coś, bo tak naprawdę gdzieś, gdzie ja pobiegłem, tam mnie któryś z kolegów zasekurował, czy to, yy, czy to był yy, Sebek, czy Dziku, czy, yy, czy Filip, także każdy, każdy współpracował ze sobą i, i dlatego tak to funkcjonowało.
Jak strzelałeś, to patrzyłeś tam, w której stronie jest bramka, bo ten bramkarz tak jakby, nie wiem, czy zaspał, czy patrzył, ale, ale ważne, że wpadło, ale się tak zastanawiam, czy, czy mierzyłeś gdzieś tam, czy po prostu tak kropnąłeś, żeby, żeby ta piłka po prostu wpadła.
Znaczy chciałem uderzyć w, uderzyć w ten róg, wiadomo, że chciałem uderzyć, uderzyć lepiej, ale, ale najważniejsze, nieważne jak, najważniejsze, że, że wpadło i, i dało nam to ten, ten taki oddech, który później poniósł, poniósł myślę, że całą drużynę do tego, że, że każdy, każdy wiedział, że, że można wygrać ten mecz i, i zrobiliśmy to.
Bardzo eleganckie garnitury, fajna stylówka, za gorąco nie jest?
No jest, no ale co?
Ale trzeba to przyjąć.
Ale trzeba też wyglądać.
Dokładnie. Szymon, gratulacje. Widzimy się z Filamberta. Do zobaczenia.
Sponsorem odcinka jest Chemekosystem.